Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj wpadła kolejna aktualizacja, więc parę słów warto jej poświęcić. No, jak zawsze. Mianowicie, no tutaj takie podziękowania i gratulacje tym, którzy brali udział w poprzednim sezonie oraz zwyciężyli. Ale to nas nie interesuje. Tutaj małe usprawnienia i poprawki mobilne. Dodano przycisk etykiet dla kryjówek na mapie świata. No super. To takie, wiecie. Opcja przybliżenia kamery podwójnym kliknięciem od teraz jest wyłączona domyślnie. Także to też mało interesujące. Ale tutaj już, tu jest naprawdę coś bardzo fajnego. Mianowicie mamy powiadomienia od teraz są wysyłane tylko, gdy zlecenia kupna lub sprzedaży zostanie w pełni zakończone lub wygaśnie. Co to oznacza? Że nie będziemy dostawać miliona wiadomości. Na przykład miałem taką sytuację kiedyś, że stwierdziłem, że kurde, zarobię na sprzedaży energii. Kupiłem sobie w jednym mieście wyssaną energię, przewiozłem ją do drugiego, czy tam skoczyłem nawet z nią, bo to, czy tam przez gildię przesłałem, nieważne. W każdym razie było to bardzo mało wymagające, jeśli chodzi o mój wkład czasowy, a dość fajny zarobek był. Przerzuciłem z jednego miasta do drugiego 5000 energii i słuchajcie, wtedy jeszcze przepałka była tak, że jedna energia wystarczała, żeby się przepalić. No i miałem chyba, kurczę, żeby was nie oszukać, z 1000 wiadomości? Mniej więcej. Z 1000 wiadomości z tego jednego zlecenia sprzedaży. Także zamiast 1000 wiadomości otrzymać jedną, no właśnie. No takie rzeczy już dawno, dawno temu powinny być. Chociaż nie do końca powinno być to jako wymuszone, a raczej opcjonalne, że można sobie przełączyć w opcjach, że chcemy dostawać albo zbiorcze, albo dla każdej pojedynczej sztuki. Także no, myślę, że to pośrodku rozwiązanie byłoby najlepsze, ale i tak lepsze jest to, żebyśmy dostali za całość niż za każde pojedyncze, więc tutaj no, fajny skok do przodu, jeśli chodzi o te powiadomienia. I późno, strasznie późno, bo to już naprawdę powinni z rok temu wprowadzić. I wiadomości teraz będą zawierały podsumowanie wszystkich ważnych informacji, a powiadomienia nie będą wysyłane dla każdej pojedynczej transakcji. No, czyli po prostu zbiorcza, fajna wiadomość i o to chodzi. A tutaj już od razu przechodzimy do zmian balansu walki. <laughs> No, kto by się spodziewał, że ten przypływ adrenaliny, czyli W na bieganie, jest tak beznadziejny, ponieważ wymaga, żeby z auta atakować, żeby boost trwał dłużej.
No tak. Aby zapewnić toporom lepszą szansę trzymania się blisko wroga bez ciągłego wyłączania, ta umiejętność pozostanie aktywna przy dowolnych obrażeniach bezpośrednich. Ale to nie jest tak, jakby mogło się wydawać, bo mogłoby się wydawać, że zadamy obrażenia i będzie git. Bo teraz jest napisane, że obrażenia umiejętności będą przedłużać tego buffa. No dobra, no to zobaczmy w grze, jak to mniej więcej wygląda, bo ja tego kompletnie nie rozumiem, jaka jest tego koncepcja. Jeśli chcemy po prostu tego boosta odpalić, no to mamy przez 2,5 sekundy, jak nic nie zrobimy i gaśnie. Widzicie, już zgasł po prostu. I tutaj mamy napisane, że trwa przez 7 sekund, prawda? A jeśli będziemy zadawać jakieś tam obrażenia, to będzie trwał, znaczy no, trwa jak zadajemy obrażenia przez 7 sekund, a jak nie zadamy, to przez 2,5 tylko, o, w tej kolejności. Także zobaczcie. No dobra, no to odpalam W, zadaję im tu jakieś obrażenia i trwa trochę dłużej, ale gaśnie. Ha, no i znowu zgasł. Ale teraz po jakichś, nie wiem, 4,5 sekundach, 5 sekundach, no to jak to jest z tym boostem? Ani nie zgasł mi po 2,5, a ani nie było 7. A jakieś inne tutaj opcje są, bo ja tego nie widzę. Jest napisane, że 2,5 albo 7, jeśli spełnimy wymagania. No to teraz zobaczmy coś takiego. No to cyk i teraz jeszcze kręćmy się na nich długo. No i teraz było 7 sekund. Okej. No to może E to powoduje, że tak długo trwa. Ha, zaraz zobaczycie. Niech się tylko jeszcze raz załaduje. No to po prostu to jest BK Max. Jak to działa? Bo to działa w tym momencie tak, że po prostu jak długo zadajecie te obrażenie, tak tą chwilę dłużej ten boost trwa. Ach. If you don't deal direct damage for 2,5 sekundy, the adrenaline will end early. Czyli teraz to działa tak, że od momentu, w którym przestaniemy zadawać obrażenia, takie bezpośrednie, od tego momentu 2,5 sekundy mamy czasu i się wyłączy nasz buścik. Czyli teraz cyk i teraz przestanę i za 2,5 sekundy się wyłączy. Widzicie? To może was zmylić. Mnie też na początku zmyliło, że wcześniej było tak, że 2,5 sekundy albo jak spełnimy warunek, to 7 sekund. Teraz jest inaczej. Teraz jest totalnie inaczej. Teraz mamy takie okienko 2,5 sekundy czasu, żeby zadać te obrażenia. Jeśli nie, no to się kończy. Ale jeśli zadamy na start obrażenia, włączycie sobie W. Patrzcie, włączycie sobie W, od razu cyk, autoatak i 2,5 sekundy i pyk, wyłączone.
Chodzi o to, że od ostatniego bezpośredniego obrażenia, czyli zadane z jakiegoś skilla, albo od autoataku, ale nie dotki. Dotki się nie liczą, jak widzieliście, krwawienie niestety nie działa. Od ostatniego takiego bezpośredniego damage'a mamy 2,5 sekundy i za każdym razem jak uderzamy czymkolwiek innym, to będziemy przedłużać tego boosta, przedłużać, przedłużać, ale maksymalnie do 7 sekund. Także no cóż, jeśli prowadzicie jakieś ciągłe obrażenia, spoko. No ale jeśli używacie tego na przykład chociażby na Beer Puffsach, żeby wskoczyć w kogoś, klikacie W i E skaczecie, no to wasz boost będzie około 3,5-4 sekundy trwał, bo potem już nie zadajecie żadnych bezpośrednich obrażeń, ponieważ E zadaje, wiadomo, te bezpośrednie na początku, ale potem już zadaje tylko dotkę, więc dalej jest to beznadziejne. Już można powiedzieć, no, trochę lepsze, ale dlaczego ten boost już nie zostaje na stałe do tych 7 sekund, tylko trzeba go cały czas przedłużać do tych aż do 7 sekund. No ja to słabo widzę. Jest to jakaś tam zmiana w walce takiej, kiedy faktycznie się z kimś bijemy. No dobra, no to faktycznie nie ma problemu z tym, żeby zadawać mu te cały czas obrażenia. Ale kiedy my wskakujemy w kogoś i zadajemy mu te obrażenie i on jakiś daszuje czy coś i my przez 2,5 sekundy nie zadamy mu tego damage'a kolejnego, to nam dogaśnie. No to tak bez sensu kompletnie. Czemu to się wyłącza? Ale dobra, niech będzie, że coś jest, chociaż nie jest to idealne, ale jest na pewno lepsze od tego głupiego autoataku, który nawet czasami się nie dobiegło, żeby wsadzić. Tutaj buzdygany, kurczę, no cóż. Znowu pewnie były nadużywane w Corruptedach. No, jak ostatnio grałem, dość sporo było tych buzdyganów. No i dalej, dalej nerfią. Także znowu troszkę nerf na buzdygany z 2,2 na 1,8 czas trwania stuna po skoku z E. Dalej, co my tu mamy? Tutaj bardzo ciekawa zmiana i bardzo mi się podoba. Mianowicie teraz, kiedy ktoś jest oflagowany, nie będzie mógł wskoczyć do Avalonu. Czyli jak będziecie mieli frakcję Limhus, Third i tak dalej, i tak dalej, nie będziecie mogli uratować się skoczeniem do Avalonu. Tak samo jak będziecie przewozy robić, też sobie nie wskoczycie, to po prostu. No i to jest coś, co powinno też zostać wprowadzone tylko w momencie, kiedy pojawiły się ścieżki awalońskie.
To, że ktoś oflagowany nie może tam skoczyć, to powinno być od razu. Naprawdę to powinno być od razu. To jest dla mnie chore, że tak długo ludzie mogli sobie dupę ratować przypadkowym jakimś portalem, który gdzieś tam po drodze znaleźli. Wskakiwałeś, wyskakiwałeś, nie masz frakcji, elo. Posterunki frakcji nie mogą być przejmowane przez graczy na wierzchowcach. No, tutaj takie trochę szczurowanie było, bądź też gotowość do ucieczki, kiedy nagle ktoś wbija. A to, że trzeba stać na nogach, no to dużo zmienia i mi się podoba ta zmiana. Faktycznie, będąc na tym posterunku, trzeba być gotowym na walkę w każdym momencie, bo ktoś może naskoczyć, a my nie zdążymy na tego koziołka czy bystro wsiąść, no i będzie przypał, ale o to chodzi. No i jakieś tam ulepszenie informacji zwrotnych podczas przejmowania posterunku frakcji, to tam mało istotne. Zwiększono nagrodę w śmiertelnych. Tutaj musicie wziąć pod uwagę śmiertelnych, czyli w tych wszystkich, które znajdziecie na tych żółtych i niebieskich mapach, Hellgate'cikach, które nie da się umrzeć. No niestety tutaj nie będzie tego boosta, ale w tych wszystkich, których właśnie da się zginąć, tak na śmierć, to macie boosta 10, 20, a nawet 30 tutaj procent na 10 na 10 do lucika. Także no dość fajne zmiany, zachęcające do grania więcej tych Hellgate'ów. No Hellgate'y jak zawsze, no fajna rzecz. Także no polecam gorąco, jak jeszcze się ktoś z tym nie zaciekawił, no to teraz macie jeszcze taki mocniejszy bodziec, żeby to zrobić. No i elitarne lochy, awalońscy magowie nie są widoczni na minimapie. W ogóle tu chyba chodzi o awalońskie mapy, te wiecie, grupówki, ale nie wiem do końca. Awalońscy magowie byli widoczni w ogóle na minimapie? To dziwne. Jeśli tak, jeśli o to chodzi, no to dziwne. Jeśli o coś innego, to oczywiście możecie napisać w komentarzach, bo nie do końca wiem, o co tutaj autor miał na myśli. Poprawki. No cóż, naprawiono błąd, przez który okno z samouczkiem do przeklętych lochów wyskakiwało za każdym razem, gdy gracz rozpoczynał nowy loch. No cóż, mogło być to irytujące dla początkujących graczy. I naprawiono błąd, przez który wiele przedmiotów wyświetlało się na tablicy przeznaczenia, czyli Board Destiny, to co macie pod B. Tutaj macie pod klawiszem B, chodzi tutaj o tą tablicę, prawda? No to tutaj mieliśmy coś takiego, że jako dostępne do odblokowania i wytwarzania wyświetlały się te rzeczy, pomimo braku wymogów rzemieślniczych. No i tutaj macie spis różnych pierdół.
No i wszystkie zbroje, hełmy i buty królewskie. No cóż. Naprawiono też niedziałający przycisk tak, w interfejsie rynku złota. No dużo osób z tego nie korzysta, no ale jednak, chociaż niektórzy się lubią w to bawić, z tego co widziałem. Ale ja nigdy za to nie przepadałem. Także, no może powiedzenie, że mało się tym interesuje, ale na większą skalę to jest mało osób, które w to inwestują. Naprawiono błąd, przez który średnia moc przedmiotu nie wyświetla się w odpowiednio w wyszukiwarce grupy. No cóż, to jakieś takie pierdoły ponaprawiali, no ale z różnego punktu widzenia istotne. Na przykład dla haceków, no to może być istotne, jeśli ktoś tam przez Party Findera próbuje coś działać. Naprawiono błąd, przez który silne pchnięcie wszystkie włócznie mogło uderzyć tego samego wroga dwa razy. No cóż, <laughs> niby bug, niby taki mało istotny, a jednak podwójne obrażenia, no to jest coś, co mogło na przykład w takich koraptach mocno namieszać. Jeśli wróg znajdował się w obszarze uderzenia, opuścił go i wrócił. Uderzenie od teraz jest liczone raz na cel. No, tutaj mocne pchnięcie, kurczę, mocne pchnięcie, zaraz zobaczmy sobie, bo tu chyba chodzi o Q. Znaczy ja mam po angielsku oczywiście grę, ale sobie zobaczmy. Tutaj na włóczniach mamy Lunging Strike. No chyba o to chodzi. To będzie chodziło o to Q. Ale kurczę. Ja nie wiem, jakim cudem ktoś by mógł dwa razy w to wejść. <laughs> No ale dobra, niech będzie. No chyba o to chodzi. No w każdym razie dwa razy uderzenie, to wtedy by były jeszcze dwa staki gościowi naliczało, no to no OP. Ale ten błąd naprawdę musiał się rzadko pojawiać, w sensie no ktoś musiał być naprawdę niefart, żeby w to w dwa razy wejść. Naprawiono błąd, przez który wyzwanie poszukiwacza przygód na grudzień 2021 wyświetlało się jako dawne wyzwanie. No to taki mało istotny błąd też. I dodano tak dodatkowe poprawki grafiki, interfejsu i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj już nie ma nic istotnego. Także w tym patchu podsumowując tak naprawdę to bardzo fajna zmiana na rynku z tymi powiadomieniami. Tutaj próba naprawy toporów, chociaż nie wiem czy udana. Może to poprawić trochę rozgrywkę, ale i tak jeszcze tutaj po tym jak zostały te topory zniszczone, to długo się nie pozbierają.
No Buzdygan, no cóż, jak zawsze w koraptach coś tam działał, no to cyk nerf, kto by się spodziewał. Tutaj fajnie, że nie można teraz wchodzić do Avalonu, jeśli ma się frakcję. No tutaj jeszcze fajnie, że zwiększyli ten lucik na Hellgate'ach. Kurczę, aż mnie korci, żeby sobie troszkę pochodzić samemu. To by było na tyle. Dzisiaj w tym patchu nie jest zbyt duży. Niedługo tam, nie wiem, będziecie mogli już, no czy już możecie jakieś wstępne informacje też przejrzeć odnośnie patchu, który ma mieć w przyszłości miejsce. W launchera jak sobie wejdziecie, to tam już jest notka. Możecie sobie zacząć czytać, no może coś sobie o tym powiemy, może sobie pomyślimy, czy jest to ciekawe. A my tymi słowami już zamykamy ten patch. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnym odcinku.